Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gorseni. Mam tutaj biustonosz model K937 w rozmiarze 85D w kolorze beżowym. Zaglądamy do środka. Jeżeli chodzi o kolorystykę, oprócz beżu jest jeszcze dostępny w kolorze czarnym oraz kremowym. Jak widzicie, miseczka tego biustonosza jest całkowicie miękka. Dolna część miseczki jest nieprzeźroczysta. Górna część to połączenie tiulu oraz koronki dla ozdoby rzęski. W modelu tym mamy fiszbiny na łukach miseczek oraz fiszbiny boczne. Ramiączka są nieodpinane, regulowane z tyłu. Szerokość ramiączek uzależniona jest również od wielkości biustonosza. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Biustonosz jest bardzo ładnie wykończony. Materiał jest przyjemny w dotyku. No i zapięcie. Zapięcie również jest uzależnione od wielkości rozmiaru biustonosza. Tutaj w tym modelu mamy 3 stopnie regulacji na obwodzie i 3 rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten model, chcecie go zamówić, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można złożyć zamówienie. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!